Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Jejku, jak ja dawno tego nie robiłam. W listopadzie nagrałam jednego vloga, 1 listopada, ale był on beznadziejny i mam lekką obawę, czy dalej potrafię to robić. Dlatego też pomyślałam, że skoro mam dzisiaj bardzo fajny dzień, to nagram dla Was vloga, takiego przedvlogmasowego, żeby troszeczkę się wdrożyć i przypomnieć sobie całą sztukę vlogowania. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba i miło spędzicie ze mną czas.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Dzisiaj jest niedziela, a ja wstałam około godziny 7. Szybko się ogarnęłam i jak widzicie, jestem już gotowa. Co prawda włosy suszyłam i troszeczkę mi się niestety spuszyły, ale myślę, że wyglądam naprawdę spoko. Teraz jest około godziny 9 i będę powolutku ogarniać najpilniejsze rzeczy i niedługo wychodzić, ponieważ chciałabym być troszeczkę szybciej w galerii. Co prawda jestem umówiona z dziewczynami na babskie wyjście właśnie na godzinę 12:30, najpierw na kawę, a potem idziemy do kina. Ale chciałam być właśnie wcześniej w galerii, bo po pierwsze dzisiaj jest niedziela handlowa i chociaż ja nie chodzę w niedzielę na zakupy zazwyczaj, ale jeżeli na przykład nie mam innej opcji, to stwierdziłam, że po prostu zajrzę dzisiaj do Action, bo nie będę ukrywać, że właśnie ta galeria leży mi bardzo nie po drodze i w momencie, kiedy już w niej jestem i ten Action jest otwarty, to stwierdziłam, że zajrzę i może zrobię małe zakupy, bo mam kilka rzeczy na liście. A dodatkowo też chciałam dla Was nagrać outfit, więc pomyślałam, że po prostu pojadę szybciej na mikrozakupy oraz na nagrywanie. I też wolę pojechać szybciej, bo niestety dzisiaj spadł śnieg i wiecie, to jest właśnie ten problem, bo ja bardzo lubię zimę i lubię śnieg, ale nie lubię się męczyć jeżdżąc wózkiem. Jest taki poziom śniegu, który jest jeszcze, wiecie, dla wózka akceptowalny i którym, no okej, może trochę jest problematycznie jeździć, ale nie ma jakiegoś większych problemów, ale jak napada troszeczkę więcej, to jest niestety problem. I dzisiaj jest właśnie śnieg w takich ilościach, z jednej strony nie powinno przeszkadzać, ale z drugiej strony może powodować drobne kłopoty, więc wolę wyjść z domu szybciej, żeby po prostu jakoś na spokojnie dotrzeć do tej galerii, wiecie, bez stresu, że się spóźnię na kawę czy na seans, bez jakichś nerwów, bez jakichś problemów technicznych. Zima niestety wymaga ode mnie zawsze troszeczkę większego planowania, wiecie, trochę większej uważności, nie mogę już tak szaleć, muszę bardziej uważać, bo jest ślisko, bo ten śnieg lubi się w kołach zaboksować. Dlatego też właśnie chciałam pojechać szybciej, troszeczkę ogarnąć wszystkie rzeczy. I mam nadzieję, że dzisiejszy vlog mi wyjdzie i że nie wyszłam właśnie z wprawy vlogowania. Cieszę się, że na Vlogmas mamy ten nowy aparat. Co prawda jeszcze nie rozwiązałam problemu dźwięku i on troszeczkę potrwa, bo też chcę go skonsultować z moim znajomym fotografem, więc to troszeczkę zajmie, bo niestety ma Mało czasu, żeby, wiecie, przyjrzeć się temu sprzętowi, ale postaram się właśnie na początku vlogmasu ten problem rozwiązać, więc tutaj bardzo proszę Was o cierpliwość. Jest około godzina 10:30. Pomyślałam, że zanim spakuję aparat do torby i wyjdę z domu, to pokażę Wam moje ostatnie zakupy, ponieważ musiałam zrobić porządek w moich butach zimowych. Jedne niestety nie nadawały się już do użytku, więc musiałam je zastąpić. I dlatego też złożyłam w ostatnim czasie zamówienie na H&M-ie, bo powiem Wam, że byłam zarówno w CCC, jak i w Decathlonie i niestety te wszystkie buty w rozmiarze 28, 29, czyli numer, który noszę, były bardzo dziecinne, wiecie, jakieś różowe, jakieś z diamencikami, wszystko było takie bardzo infantylne, a ja szukałam zwykłych czarnych bądź szarych butów i na początku wrzuciłam do koszyka takie zwykłe, zobaczcie, sztyblety. Niestety one na mnie nie pasują, ponieważ po pierwsze są za wysokie, ja muszę mieć niestety buty nad kostkę, bo tutaj mi cierpnie noga, dodatkowo też tutaj w podbiciu one są za wąskie, więc te buty będę musiała zwrócić, ale zamówiłam też drugą parę takich, zobaczcie, śniegowców i te buty są super, mają być wodoodporne, właśnie odporne na śnieg, deszcz, w dodatku mają w środku ocieplanie i powiem Wam, że one są turbo wygodne, więc te na pewno sobie zostawię i jestem zadowolona, bo słuchajcie, tutaj nie dość, że jest zamek, to również, jak widzicie, jest sznurówka, co pozwala właśnie bardzo fajnie rozszerzyć tego buta, jest wysokie podbicie, a przy okazji będą ciepłe, więc mam nadzieję, że mi się to sprawdzi. Muszę Wam się do czegoś przyznać. Niestety nie przypadam za noszeniem zimowego obuwia, ponieważ zawsze mam problem, żeby włożyć. Jak wszystkie inne buty wkładam bez najmniejszego problemu, mam tak dopasowane, to niestety wiadomo, kozaki czy śniegowce zawsze trzeba troszeczkę więcej siły użyć, żeby tą stopę wcisnąć do środka, co jest dla mnie dość problematyczne i dość męczące. Dlatego właśnie zawsze ten okres, z jednej strony mam fajne buty na okres zimowy i jest naprawdę super, ale z drugiej strony zawsze jak wiem, że muszę gdzieś wyjść i muszę wciskać te buty, to wiecie co, aż mi się nie chce. I żeby tutaj nie było żadnych niedomówień. Chodzi mi o takim wciskaniu, że po prostu musicie użyć troszeczkę więcej siły, żeby takiego buta włożyć. Oczywiście one nie są za małe, wiecie, nie mam problemu z ich wkładaniem, nie robię tego przez siłę, tylko po prostu inaczej się wkłada Adidasa, czy bandlerinkę, czy też właśnie sandała, niż właśnie buty takie już pełne, zabudowane, które jeszcze na przykład mają w środku wypełnienie, to wiadomo, że ta fizjonomia stopy zupełnie inaczej wygląda i też troszeczkę inaczej się zakłada, kiedy na przykład nie macie aż takiej pełnej sprawności. Ale mimo wszystko cieszę się, że dostałam te buty, bo zobaczcie, to są buty z działu dziecięcego, ale one nie mają w sobie nic, co by charakteryzowało je właśnie z działem dziecięcym, żadnych ozdób, są zwykłe, czarne, neutralne i myślę, że będą mi pasowały do większości rzeczy. Myślałam, żeby je dzisiaj ubrać, ale nie, będą mi bardziej pasowały właśnie takie różowo-fioletowe śniegowce z Decathlon.
Więc ja już zabieram aparat, bo nie będę ukrywać, że mam mało czasu do autobusu. Udało się, szczęśliwie dojechałam do galerii i zobaczcie, dzięki czapce nie mam już takiego push-upa na włosach i wydaje mi się, że wyglądam dużo lepiej niż rano, bo rano trochę wyglądam, jakby mi jakiś piorun strzelił. Jest sporo śniegu, trochę się bałam, że nie dojadę, ponieważ momentami na moście było bardzo trudno, ale to jest taki poziom, kiedy jeszcze jestem w stanie się pomęczyć, ale wiecie, dam radę dojechać bez pomocy drugiej osoby. Przecież nie będę ukrywać, że jak będę wracać z kina, to chyba będę wracać z moją siostrą do dworca, żeby mi pomogła, bo wiadomo, że jeżeli jestem z kimś, to zawsze lepiej jak ktoś po prostu popchnie lekko wózek albo przeasekuruje, bo na moście są schody w dwóch miejscach, żeby mnie po prostu na schody nie ściągnęło. Bo wiecie, jak jest ślisko, to wózek łatwo wpada w poślizg, dlatego w tą stronę jechałam bardzo powoli, ale powiem wam, że jest mroźno, ale bardzo przyjemnie. Niestety z planów moich zakupów nic nie wyszło, bo słuchajcie, dzisiaj nie ma niedzieli handlowej. Nie wiem, o co chodzi. Zawsze była chyba pierwsza, trzecia, druga i czwarta niedziela to była handlowa. Na pewno zawsze ostatnia niedziela to była handlowa, a dzisiaj okazuje się, że czynne jest tylko, wiadomo, jedzenie tutaj w galerii, kino i właśnie taki fun park, który otworzyli z automatami. Więc jestem z deczka rozczarowana, bo będę musiała to po prostu przyjechać jeszcze raz, co nie będę ukrywać. Trochę średnio mi pasuje, ponieważ no jest to bardzo nie po drodze, ale cóż, jak będę musiała po prostu pojechać, to pojadę, no co innego mi pozostaje, przecież nic innego nie wykombinuję. Szkoda, że u nas ten action jest tylko w jednym miejscu, a potem dopiero w Gdańsku, więc no jest to taki spory minus. Przez to, że chciałam pójść na mini zakupy, to jestem trochę szybciej w galerii. Moje dziewczyny będą za pół godziny, bo dzisiaj mamy babskie wyjście, ponieważ idziemy, słuchajcie, najpierw, tak jak wam mówiłam, na kawę, a potem idziemy do kina. I idziemy na Igrzyska Śmierci, Ballada Ptaków i Węży. Niesamowicie się cieszę, bo dla mnie to jest jedna z premier roku, ponieważ, wiecie, to jest tak fajny film, mam nadzieję. Cała saga zawsze mi się bardzo podobała. Oglądałam chyba większość filmów właśnie w kinie z moją siostrą i później właśnie też dołączyły do nas koleżanki, chyba tak w połowie sagi, więc bardzo się cieszę, że kontynuujemy tę tradycję, wiecie, nawet kilka dni temu, chyba tak, chyba z 4 dni temu Facebook mi przypomniał, że 8 lat temu byłam na Kosogłosie część pierwsza, właśnie z moimi dziewczynami, więc cieszę się, że właśnie to jest taka fajna jesienna, w sumie to już prawie zimowa premiera, i też cieszę się, że udało się dopasować to wyjście, bo słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje, ale ten grudzień zawsze jest jakiś taki Po prostu nie do ogarnięcia, ponieważ jak teraz próbowałam się umówić właśnie ze znajomymi, to okazuje się tak, że ja w przyszły weekend nie mogę, w kolejny weekend ktoś tam nie może, w kolejny weekend ktoś tam nie może i wiecie, i ciężko jest spasować terminy, bo każdy gdzieś tam ma już plany do świąt, dlatego niestety do świąt będę się widziała z moimi znajomymi tylko jeszcze jeden raz, co nie będę ukrywać, troszeczkę sprawia, że no jest mi smutno, ale z drugiej strony mam czas, żeby spotkać się z innymi ludźmi i też muszę podjąć decyzję w sprawie mojej imprezy, ponieważ jak wiecie, w grudniu, a może nie wiecie, będę miała 35. urodziny i chcę zrobić imprezkę, ale jeszcze nie wiem jaką, więc mam coś na oku, wiecie, ale nie wiem, raczej nie zrobię czegoś takiego jak 5 lat temu na 30, takiej, wiecie, bardzo ambitnej imprezy, tylko myślę o czymś takim w bardziej takim naszym koleżeńskim gronie, wiecie, bez rodziny, ale to jeszcze są na razie rozkminy, żeby po prostu zebrać znajomych i fajnie posiedzieć, poimprezować, wiecie, spędzić czas razem, ale to się jeszcze okaże, że po prostu jak to wszystko mi się poukłada, bo wiecie co, grudzień jest zawsze tak niesamowicie rozwalający, jeżeli chodzi o brak czasu i jeszcze w tym roku mi się zdarzyło tak, że przez chorobę, którą miałam teraz w listopadzie, będę musiała mieć rehabilitację w grudniu, co mnie dodatkowo stresuje, bo ja mówiłam mojemu rehabilitantowi, że w grudniu nie ma opcji na rehabilitację, ale przez to, że większość listopada chorowałam, nie byłam w stanie mieć rehabilitacji, więc nie chcę tracić tego jednego miesiąca, który mi został w tym roku do wykorzystania, więc będę miała ją w grudniu. Ale w grudniu tak naprawdę mamy 3 tygodnie grudnia, bo wiadomo, że pierwszy jest piątek, to pierwszego dopiero będę miała skrobanie, więc pewnie zaczniemy od czwartego i wiecie, to jest 3 tygodnie, więc pewnie będę miała 3 razy w tygodniu rehabilitację i nie będę ukrywać, że grudzień jest dla mnie ciężki czasowo i trochę boję się, jak się wyrobię.
The promises we're making, the rules we keep breaking. And the moment we're off it, we try so hard to stop it. I hope we make it, 'cause we can't change it anyway. For soon it's all over, and you feel nothing again. Before you know it, it's all over. So enjoy your heartbreak, enjoy your heartbreak, my friend.
Jesteśmy już po seansie i przyszłyśmy do McDonalda, żeby coś zjeść, bo niestety w galerii jest tylko jeden fast food właśnie z kurczakami i na razie nie ma większego wyboru oprócz dwóch kawiarni. Dlatego też stwierdziłyśmy, że po prostu przyjdziemy sobie tutaj, posiedzimy i poczekamy na transport. I wiecie co, cieszę się, że jest ze mną moja siostra, ponieważ jak w tamtą stronę nie było problemu, lekko się zakopywałam na moście, ale dałam radę. Tak teraz jak złapał przymrozek, wiecie, tą papkę taką, taki roztopiony śnieg, to powiem wam, że się boksowałam i cieszyłam się, że moja siostra mi pomagała, bo musiałabym po prostu poczekać na autobus pod galerią, a one w niedzielę jeżdżą niestety raz na godzinę, bo nie wyjechałabym sama, niestety nie dałabym rady. Teraz się nie boję wracać do domu, bo słuchajcie, bez żadnego problemu dojadę wszędzie, bo tutaj na takich zwykłych ulicach są chodniki odśnieżone, więc nie ma jakiegoś większego problemu. I jak pewnie widzieliście na przebitkach, próbowałyśmy wziąć właśnie watę z takiego nowego automatu chińskiego. Mam nadzieję, że ta przebitka Wam się spodobała. A co do filmu, słuchajcie, bardzo się bałam tej nowej części Igrzysk Śmierci, ale niesamowicie mi się podobało. Co prawda film jest długi, bo 2,5 godziny, ale ja tego kompletnie nie zauważyłam. Fabuła mnie całkowicie wciągnęła i powiem Wam, że spodziewałam się zupełnie innego zakończenia. Nie sądziłam, że ten film się skończył w ten sposób. Ja tutaj nie będę Wam mówić o zakończeniu, bo nie chcę spoilerować. I bardzo proszę, nie spoilerujcie osobom, które nie widziały, ale powiem Wam tak, jest naprawdę dobry, wciągający. Myślę, że spokojnie zasługuje na miano wpisania do kanonu całej sagi, bo jak te pierwsze trzy części, czyli cztery filmy, bo ostatnia część była chyba Kosogłos, tak, był podzielony na dwie części, to tutaj to może być śmiało piąty film, właśnie, który jest naprawdę bardzo dobrze zrealizowany, więc tutaj naprawdę ogromne chapeau bas dla twórców. Dodatkowo jeszcze dzięki Martynie dowiedziałam się, że arena, na której były nagrywane zdjęcia walki, to słuchajcie, rzekomo jest właśnie lokalizacja we Wrocławiu. To chyba jest w ogóle stadion. Ja wam podlinkuję to, co mi Martyna podlinkowała, żebyście mogli się dowiedzieć, bo to była dla mnie zaskakująca wiadomość, ale fajnie to było wiedzieć przed seansem. I jeżeli chodzi o moją opinię, to śmiało mogę wam film polecić. Był naprawdę warty uwagi. I już wiem, że będę miała co najmniej dwa wyjścia do kina, a może nawet trzy, bo fajne filmy się pojawiły. I teraz powiem coś, co pewnie zaskoczy co niektórych. Ja nie lubię polskich filmów i na nie nie chodzę do kina, Ale teraz w styczniu pójdę na Akademię Pana Kleksa, pomimo tego, że to jest film dla dzieci i młodzieży, a to dlatego, że uwielbiam grę aktorską zarówno pana Fronczewskiego, jak i pana Tomasza Kota, a w szczególności pana Tomasza Kota, to jest jeden z moich ulubionych aktorów i muszę przyznać, że trochę mnie fascynuje właśnie to, jak będzie grał właśnie pana Kleksa, bo nie wiem, czy widzieliście to nagranie ze Stadionu Narodowego, z koncertu Sanah. Tam właśnie Sanah grała bajkę, bo w Gdańsku też grała, ale tutaj w Warszawie właśnie pojawił się pan Tomasz Kot w przebraniu właśnie pana Kleksa i muszę wam powiedzieć, że naprawdę fajnie się wcielił, nawet na samym koncercie, więc strasznie ciekawi mi ten film, zwiastun jest naprawdę dobrze zrobiony, więc no cóż. Zaraz po tym jak przyjadę do Redy, to idę prosto na mszę świętą, bo wiedziałam, że rano się nie wyrobię, więc myślę, że wrócę do domu po kościele, to po prostu się do was odezwę. Mam nadzieję, że nie będę miała problemu, ale nie, tutaj są bardzo dobrze odśnieżone chodniki, więc powinno być spoko. Co prawda mam trochę w planach, żeby kilka spraw jeszcze przed vlogmasem pozałatwiać, więc liczę na to, że będzie ciepło i że ten śnieg się stopi w większości, bo nie będę ukrywać, że to jest troszeczkę męczące i utrudniające życie, chociaż jest fajnie, jak jest biało, wiecie, mogą być fajne białe chodniki, tylko grunt, znaczy trawniki, tylko właśnie grunt, żeby na chodnikach nie było śniegu, bo to jest kłopotliwe. Właśnie weszłam do domu i pomyślałam, że od razu muszę się do was odezwać. Tutaj na stole stoi gorąca herbata, ale muszę wam o czymś opowiedzieć, bo normalnie świat zapłonął. Spokojnie, nic złego się nie wydarzyło, tylko coś mega pozytywnego, ale po prostu i nadal jestem w szoku. Już wam wszystko opowiadam. Ostatni klip, który widzieliście, miał miejsce w Maku. I jak skończyłam nagrywać, podeszłam do stolika, gdzie siedziały moje dziewczyny i dalej rozmawiałyśmy, śmiałyśmy się, wszystko było super. Potem się trochę porozdzielałyśmy, ponieważ część osób jechała szybciej, my z Alą zostałyśmy, bo miałyśmy jako ostatni transport. Ala szła na SKM-kę, ja szłam na autobus, wiecie, i wszystko było super. I nagle Ala coś do mnie mówi i zorientowała się, że ja jej nie słucham i siedzę w telefonie. I może wam się wydawać, że to było bardzo niegrzeczne, ale to, co zobaczyłam na ekranie, totalnie mnie rozwaliło. I aż właśnie Ala się zapytała: Magda, słuchasz mnie? Ja mówię: nie, nie, poczekaj, poczekaj, bo świat zapłonął. Mina Ali była bezcenna. A chodzi o to, że słuchajcie, właśnie rzucono bilety na koncert Michała Wiśniewskiego akustycznie. Pierwszy koncert akustyczny, bo teraz już jest czwarta edycja tych koncertów, ale w różnych miejscach są grane różne wersje, w zależności czy dana wersja była grana. I powiem wam, że po prostu tak mnie zmiotło z planszy, że po prostu od razu <laughs> zaczęłam kupować bilety. Pierwsze co, to zadzwoniłam do mojej siostry, która już wyszła, bo ona miała jako pierwszy właśnie autobus do Władysławowa i powiem wam tak, moje pierwsze było zdanie, że słuchaj, są bilety na ich troje, dokładnie na Michała Wiśniewskiego, wtedy i wtedy, to jest sobota, moja siostra, dobra, kupuj, nie? Od razu było dobra, kupuj, bo tak jak ja uwielbiam właśnie zarówno ich troje, jak i Michała.
I potem zaczęłam zbierać, wiecie, informacje i od razu rezerwowałam miejsca. Dobrze, że da się, wiecie, typu 10 minut trzymać rezerwację. I chciałam w ogóle w pierwszym rzędzie, ale w pierwszym rzędzie były te bilety VIP-owskie, które były dość drogie, ale dostałam bilety w trzecim rzędzie i to jest Gdańsk. I wiecie, chciałam normalnie po prostu kupić bilet, ale moja siostra zwróciła uwagę, że chyba po prostu jeszcze kupimy dla jej narzeczonego bilet, który z nami pojedzie, ponieważ to będzie luty i może być duże prawdopodobieństwo, że spadnie śnieg, a mówi, że tak pojedziemy po prostu na zwykłym wózku, wiecie, autem, nie będzie problemu z powrotem i będę mogła sobie spokojnie poczekać na zdjęcie, wiecie, bez spiny, że nam SKM-ka ucieknie i dostanę, wiecie, dostarczona bezpiecznie do domu o normalnej porze, więc to mnie bardzo ucieszyło i mamy bilety na koncert Ich Troje i powiem wam, że jest najbardziej rewelacyjna wiadomość dzisiejszego dnia, bo ucieszyła mnie niesamowicie. Jeszcze tydzień temu, Martyna, nie wiem czy pamiętasz, nie pamiętam czy to było chyba tydzień temu, najdalej 2 tygodnie temu, narzekałam do Martyny, że nie ma u nas biletów akustycznych, w ogóle koncertów akustycznych, jak już są właśnie to koncerty Ich Troje. A chciałam pójść na właśnie koncert akustyczny Michała Wiśniewskiego, tym bardziej, że coraz częściej właśnie na tych koncertach właśnie śpiewa wraz z Michałem Ania Świątczak, czy mamy 2/3 zespołu i w ogóle jest super atmosfera. Martyna już na takim koncercie była, ja niestety nie miałam przyjemności i powiem wam, że bardzo chciałam. Jak dzisiaj zobaczyłam te bilety, to po prostu było takie ojejku, jejku, muszę to kupić i przez to mam teraz tak genialny nastrój. I też był duży plus, bo na przykład w Redzie były bardzo ładnie odświeżone chodniki, wróciłam bez problemu, chociaż teraz jak wracałam, to lekki śnieżek pruszył, ale mimo wszystko, wiecie, tutaj poruszając się po Redzie nie mam jakichś większych problemów, więc jest to na ogromny plus. Jutro prawdopodobnie nie wychodzę z domu, bo mam dużo pracy, muszę jeszcze jeden film stacjonarny nagrać, muszę zobaczyć, co dzisiaj nagram do intra, bo planuję nagrać intro vlogmasowe, więc właśnie mam już pewne przybitki, muszę to poukładać. No i mam bardzo dużo pracy komputerowej jutro, więc jutro akurat nie wychodzę i chciałam we wtorek, najdalej w środę się ruszy, więc zobaczymy, jak będzie stan śniegowy, ale wiecie co? Kupno biletów na Michała Wiśniewskiego tak poprawiło mi humor. Pomimo tego, że miałam fantastyczny dzień i świetnie spędziłam czas, to to jest po prostu, wiecie, taka genialna wisienka na torcie. I najlepsze jest to, że zobaczcie, jest ostatni tydzień listopada, a koncert już jest 10 lutego, więc nie muszę czekać jakieś pół roku, 8 miesięcy jak zawsze, tylko lekko ponad 2 miesiące i to jest rewelacyjna wiadomość. Tym bardziej, że w marcu mam bilety na Dawida Kwiatkowskiego, w lutym też mam bilety na pewne przedstawienie teatralne, więc teraz tylko styczeń jest bezbiletowy, ale spokojnie, na styczeń też da się coś wymyśleć, chociaż nie wiem, czy styczeń troszeczkę nie zrobię sobie lightowy po vlogmasie, ale to wszystko się okaże. Na pewno filmy będą się pojawiać, tylko jeszcze nie wiem w jakiej częstotliwości, to wszystko się okaże, ale teraz po prostu idę się cieszyć. Oczywiście jeszcze się do Was odezwę, ale jak na razie po prostu jestem zachwycona. Wieczór upłynął mi naprawdę miło, słuchajcie. Spędziłam dużo czasu z rodzinką oraz przede wszystkim z guziczkiem. Przesłuchałam ulubionego podcastu, czyli Życiowe Histerie.
Bardzo się ucieszyłam, że dzisiaj był nowy odcinek i też był właśnie fajnym dopełnieniem tego wieczoru. Jest to taki relaks w czystej postaci i niektórym mogą się te historie wydawać głupiutkie i w ogóle bez sensu, ale dla mnie naprawdę jest to świetna odskocznia. Dodatkowo też dzisiaj pojawił się film psycholożki, czy pani, nie, psycholożki, dobrze mówię, na temat hejtu i wiecie co? Miałam ten film nagrywać dla Was wczoraj, bo też chciałabym zabrać głos w sprawie hejtu i powiem Wam tak, wczoraj niestety wyskoczyło mi masę jakichś takich dziwnych zadań osobisto-rodzinnych i po raz kolejny były to takie małe, trywialne rzeczy, które zajęły mi kilka godzin i kompletnie zmieniły plany na cały dzień, ale cieszę się, że przełożyłam nagranie tego filmu. Wiecie dlaczego? Bo myślę, że właśnie tego filmu psycholożki mi brakowało, bo chcę Wam troszeczkę opowiedzieć o tym, co mnie spotkało, chcę właśnie podbijać różne argumenty, chcę Wam przedstawić zdania innych youtuberów, czy się z nimi zgadzam, czy się nie zgadzam i też właśnie chciałabym taką dyskusję toczyć i cieszę się, że właśnie dzisiaj wleciał ten cenny dla mnie materiał, bo będę miała po prostu na czym bazować i myślę, że też włączę go tutaj do scenariusza, bo tak, jest to tak ważny dla mnie film, który zależy mi, żeby był dopracowany. Dlatego pierwszy raz chyba od roku napisałam scenariusz do filmu, jakby rozumiecie, nie? To już jest wyższy poziom. I słuchajcie, tutaj pewnie widzicie resztki siatek, znaczy takie skrawki siatek, bo to są zakupy z Pepco i nie tylko, ponieważ szykuję się do pierwszego vlogmasa i właśnie do takiego filmu świątecznego. To będzie bardziej, jeszcze nie wiem, czy to będzie po prostu taki film pseudo przedświąteczny, czy to będzie taki vlog właśnie z przygotowań do vlogmasa. Zobaczymy, co się właśnie okaże w ramach tego pierwszego vlogmasa. Dodatkowo w tym tygodniu dokonałam fajnego odkrycia herbacianego i pomyślałam, że Wam pokażę. Zobaczcie, to opakowanie sporo przeszło, ale jest to grzaniec zbójnicki z Lloyda i powiem Wam, że zakochałam się w tej herbacie. Nawet jak teraz tutaj mam tylko i wyłącznie saszetki, bo zobaczcie, tak to wygląda w środku, to czuję jej zapach, ale wiecie co, jak zlejecie tą herbatę, to pachnie normalnie jak grzaniec, a nie ma w sobie ani troszeczkę alkoholu. W ogóle skład jest może nie jakiś super ekstra bio, wiecie, niesamowity, ale też nie jest jakiś bardzo zły, bo jeżeli chodzi o właśnie tą herbatę, to jest to przede wszystkim bezalkoholowa herbata. Ona smakuje jak właśnie ten grzaniec zbójnicki na ogniu, ale nie ma w sobie alkoholu, więc spoko. Jedyny minus jest taki, że osoby z wysokim ciśnieniem mogą jej pić za dużo.
Ale tak, jeżeli chodzi o składniki, to najpierw jest to susz i suszu w tej herbacie jest niecałe 55%, w tym jest owoc jabłka, owoc aronii, skórka pomarańczowa, owoc dzikiej róży. Niestety są preparaty słodzące. Natomiast jeżeli chodzi o herbaty, to są to herbata z hibiskusa, która zawiera goździki, korę cynamonowca, aromaty, korzeń lukrecji. Więc nawet jest tutaj, słuchajcie, korzeń lukrecji i mimo wszystko smakuje przepysznie i ma naprawdę genialny aromat. Jak wcześniej właśnie do podcastu poprosiłam mamę o zalanie, to słuchajcie, cała kuchnia pachniała grzańcem, to było coś niesamowitego. Bardzo lubię. A wiecie, gdzie dostałam tą herbatę? O dziwo, ani nie w Lidlu, ani nie w Biedronce, tylko słuchajcie, w Dinsie. Bo jakiś czas temu, nie wiem, tydzień temu, 2 tygodnie temu, chyba tydzień temu, w Dinsie była promocja na tę herbatę i niektóre można było dostać nawet za czwórkę, więc wzięłam właśnie tą herbatę i wzięłam gorącą czekoladę taką na mleko i powiem Wam, że jestem niesamowicie zadowolona i na pewno jeszcze się przejdę do Dinsa i zobaczę, czy nie ma jej więcej. Mam sobie z 2-3 opakowania, tak wiecie, kupiła, żeby mieć na całą zimę, bo jak mi wejdzie faza na jakąś herbatę, to ja ją piję ciągle i ciągle i ciągle i wiecie, i nie mogę przestać. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlog mi wyszedł, pomimo braku formy, dlatego też bardzo naciskam, żeby w tym tygodniu pojawiło się troszkę filmów, żebym, wiecie, wróciła na dobre tory jeszcze przed vlogmasem. Mam nadzieję, że jeszcze podejmę jakąś fajną decyzję, jeżeli chodzi o pierwszy vlogmas. Czy będzie to vlog po prostu nagrany przed vlogmasem, taki to przygotowujący, czy będzie to film stacjonarny z dekoracjami, jeszcze nie wiem, ale na pewno coś dla Was przyszykuję. Więc tak jak wspominałam w poprzednim filmie, ten vlogmas traktujemy na luźno, wiecie, tak, żeby mieć przyjemność z tego vlogmasa, a nie żeby się stresować. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję wszystkim moim patronom oraz wspierającym. Dzięki Wam mogę prowadzić ten kanał, dzięki Wam moja pasja stała się moją pracą. Jestem Wam za to bardzo wdzięczna. Dziękuję wszystkim, którzy lajkują, komentują, subskrybują. Jesteście niesamowici, a nagrywanie dla Was to czysta przyjemność. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!